Za Wami awans do półfinału rozgrywek Pucharu Polski, ale czas jednak wrócić na to ligowe podwórko. Jak to zwycięstwo wpływa na Wasze nastawienie przed meczem z Ruchem Chorzów?
A myślę, że ta wygrana w pucharze dała nam dużo z aspektu psychologicznego. Mi się wydaje, że każdy ma taki pozytywny impuls w głowie, także mam nadzieję, że to będzie widać na boisku.
Byłeś autorem jedynego gola przeciwko Ruchowi. Tamten mecz skończył się remisem 1-1. Jakiego meczu możemy się spodziewać?
No, pamiętam, że wtedy dobrze graliśmy. Była, jak pamiętam, dobra pierwsza połowa. Ta bramka też była stałego, ale no, zależał nam tam ten punkt wtedy. I mi się wydaje, że w niedzielę będzie ten sam mecz. Ruch mają jakość, ale my też, także zobaczymy, co będzie.